W Klinice Uzdrowiskowej Pod Tężniami znajduje się gabinet dermatologiczny i dermatologii estetycznej, w którym zajmujemy się diagnostyką i leczeniem jednostek dermatologicznych przewlekłych schorzeń zapalnych oraz poprawą urody, czyli tak zwaną medycyną estetyczną. Z naszego gabinetu korzystają goście, którzy są u nas na pobycie, oraz klienci z zewnątrz, z Ciechocinka i z okolic. Zajmujemy się tutaj leczeniem chorób dermatologicznych, takich jak łuszczyca, atopowe zapalenie skóry, wyprysk, choroby takie jak bielactwo, liszaj płaski, utrata owłosienia o różnej przyczynie, problemy z paznokciami, problemy również w zakresie dermatologii estetycznej, takie jak utrata jędrności skóry, pojawienie się zmarszczek, ubytków tkanki podskórnej. Również zajmujemy się diagnostyką znamion barwnikowych, nowotworów skóry. Mamy możliwość pobierania wycinków w celu diagnostyki zmian skórnych, usuwania znamion i ich badania dermatoskopowego. W gabinecie mamy na wyposażeniu I P L w połączeniu z laserem neodymowo-jagowym, który wykorzystujemy do leczenia przebarwień skóry, zmian naczyniowych, usuwania naczyń, również w celu fotoodmładzania oraz usuwania zbędnego owłosienia.